Witajcie. Większość z nas sądzi, że owce to nieszkodliwe i niezbyt mądre stworzenia, ale czy to prawda? I czym owca może zaskoczyć doświadczonego hodowcę? Owca domowa to ssak parzystokopytny z rodzaju wołowatych. Człowiek udomowił ją już 11 tysięcy lat temu ze względu na grubą wełnę, mięso i mleko. Od tamtej pory te krętorogie zwierzęta pojawiają się w niezliczonych książkach, tekstach religijnych, a nawet w astrologii. W 2019 roku wydarzył się niezwykły incydent. 51-letni Raymond Brindley miał jak zwykle mnóstwo pracy. Krzepki mężczyzna pracował nawet 15 godzin dziennie, doglądając wielkiego stada owiec, w którego skład wchodziło 400 holenderskich owiec rasy texel. Jedna z jego ulubienic miała wkrótce rodzić. Pracując z owcami przez dziesiątki lat, mężczyzna nigdy nie natknął się na owcę, która urodziłaby więcej niż 4 jagnięta naraz, ale po cichu miał nadzieję, że tym razem urodzą się co najmniej 3. Efekt zadziwił nawet doświadczonego hodowcę. Raymond ze zdumieniem patrzył, jak na świat przychodzi 6 małych jagniąt, 3 czarne i 3 białe. W dodatku wszystkie maleństwa czuły się dobrze i urządzały między sobą kłótnie o dostęp do matczynego mleka. Owca rekordzistka szybko stała się popularna w mediach. Od tamtej pory u gospodarza pojawiają się niezwykli goście. Owce zwykle rodzą bliźnięta. Niekiedy zdarzają się trojaczki, a czworaczki przychodzą na świat niezwykle rzadko. Do tej pory Raymond słyszał tylko o powiciu 5 jagniąt w jednym miocie. I nagle u niego pojawiły się sześcioraczki. I to wcale nie jest rekord. W 2018 roku na Litwie pewna owca powiła rekordową liczbę jagniąt. Było ich aż 8. To według specjalistów niezwykłe wydarzenie. W ten sposób Margosza, matka ośmioraczków, ustanowiła rekord świata. Litewscy gospodarze od 7 lat hodują owce w pobliżu Wilna. Sami mówią, że to pierwszy raz, kiedy zetknęli się z czymś takim. Margosza ma już 9 lat i nikt się po niej nie spodziewał tak licznego miotu. Wielodzietna mama ma się dobrze. Noworodki karmiono z butelki i czule się nimi opiekowano. Małe nie odstępowały matki i zapalczywie kłóciły się o mleko. Jewgenia Graculiene, właścicielka owiec, mówi o niej tak. Nasza Margosza urodziła 3 baranki i 5 owieczek. Połowa z nich jest ciemna jak ich tata, a połowa jasna jak ich mama. Najmniejsze jagnię ważyło 1,5 kilograma, a pozostałe nieco więcej.
A teraz o owcach opowiemy trochę więcej, bo chociaż te włochate zwierzęta żyją obok człowieka i z człowiekiem od tak dawna, to wiemy o nich bardzo mało. Istnieje powszechne przekonanie, że barany to głupie, bezbronne i nieszkodliwe stworzenia, które snują się po łąkach i wzgórzach. Jedyna z nich korzyść to gruba wełna i jadalne mięso. W rzeczywistości owce są zaskakująco inteligentne. Potrafią się przyjaźnić, stanąć w obronie innego stworzenia i smucą się, gdy ich partner trafia do rzeźni. W badaniu z 2001 roku Keith Kendrick odkrył, że te skromnie wyglądające zwierzęta potrafią zapamiętywać, a następnie rozpoznawać co najmniej 50 ludzkich twarzy przez co najmniej 2 lata. Nieźle nawet jak na niektórych ludzi. Owce wyraźnie rozpoznawały twarze osób, nawet gdy pokazywano im tylko ich podobizny, mówi Kendrick. Naukowcy odkryli również dowody na to, że owce rozumieją ludzką mimikę i wolą uśmiechnięte twarze. W wywiadzie dla BBC Kendrick powiedział, sposób, w jaki zorganizowany jest mózg owcy, sugeruje, że zwierzęta te powinny emocjonalnie reagować na to, co widzą wokół siebie. Caroline Lee z Australijskiego Instytutu Badań Naukowych również badała owce pod kątem intelektu. Odkryła, że zwierzęta te potrafią nauczyć się odnajdywania drogi przez skomplikowany labirynt. Widok innych owiec oczekujących przy wyjściu z labiryntu pomagał zwierzęciu szybciej znaleźć wyjście. Barany są nie tylko inteligentne, ale i zabawne. To pozytywne i wesołe zwierzęta. Owce mają złożone relacje w stadzie. Na początku lat 2000 naukowcy z Kalifornijskiego Uniwersytetu obserwowali je przez 3 lata i doszli do wniosku, że powstają między nimi niezwykle silne więzi. Zwierzęta pomagają sobie w trudnych sytuacjach, stają w obronie słabszych, a w razie potrzeby wspólnie walczą z wrogiem. Okazywanie przyjaźni i lojalności jest zabarwione emocjonalnie. Badanie z 2009 roku opublikowane w międzynarodowym czasopiśmie Animal Welfare wykazało, że owce odczuwają szereg uczuć od strachu po złość, od rozpaczy po szczęście i wcale nie są takie bezbronne. Po pierwsze, jeśli się zagapić i podejść do nich zbyt blisko, potrafią porządnie kopnąć, zwłaszcza matki w obronie swoich młodych. Poza tym, mimo łagodnego i leniwego wyglądu, owce szybko biegają i potrafią wspinać się po stromych skałach w sposób, o jakim wielu drapieżnikom nigdy się nie śniło. Co więcej, owce mają doskonałe widzenie peryferyjne. Ich poziome, szczelinowe źrenice pozwalają im widzieć to, co dzieje się za nimi, bez odwracania głowy. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie w komentarzach. Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.